Lata 80. w Polsce. Czas buntu, kryzysu i codziennej walki. Lata 80. w Polsce to dekada dramatycznych zmian, napięć społecznych i walki o wolność. To czas, w którym Polacy doświadczyli zarówno stanu wojennego, jak i narodzin nadziei w postaci pierwszych częściowo wolnych wyborów. To również okres wszechobecnych niedoborów, kolejek, kartek na żywność i codziennego kombinowania, jak przetrwać w rzeczywistości PRL. W tym odcinku przeniesiemy się w tamten czas, by lepiej zrozumieć życie zwykłych ludzi oraz mechanizmy władzy, które próbowały kontrolować każdy aspekt rzeczywistości. Stan wojenny. Zamach na Solidarność. Lata 80. rozpoczęły się pod znakiem narastających konfliktów między władzą a społeczeństwem. Po fali strajków w 80. roku powstała Solidarność, pierwsza w bloku wschodnim niezależna organizacja związkowa. Jej przywódca Lech Wałęsa szybko stał się symbolem oporu wobec komunistycznej władzy. Nerwowość w kierownictwie PZPR narastała. 13 grudnia 1981 roku generał Wojciech Jaruzelski ogłosił stan wojenny.
Atmosfera niekończących się konfliktów, nieporozumień, nienawiści sieje spustoszenie psychiczne. Chaos i demoralizacja przybrały rozmiary klęski. Historia oceni nasze działania. Awanturnikom trzeba skrępować ręce. Rada Państwa w zgodzie z postanowieniami Konstytucji wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju.
Wojsko i milicja przejęły kontrolę nad krajem. Na ulice wyjechały czołgi, wprowadzono godzinę milicyjną, a tysiące działaczy Solidarności i opozycji trafiło do więzień. Wśród nich znaleźli się m.in. Jacek Kuroń, Adam Michnik, Tadeusz Mazowiecki i Andrzej Gwiazda. Jednym z najbardziej tragicznych wydarzeń stanu wojennego była masakra w kopalni Wujek, gdzie 16 grudnia 1981 roku oddziały ZOMO otworzyły ogień do strajkujących górników. Zginęło 9 osób, a kilkadziesiąt zostało rannych. Życie codzienne w stanie wojennym. Dla zwykłych ludzi stan wojenny oznaczał nie tylko represje polityczne, ale także drastyczne pogorszenie warunków życia. Zaczęło brakować wszystkiego: mięsa, cukru, papieru toaletowego. Wprowadzono kartki na żywność i inne towary pierwszej potrzeby. W sklepach stały puste półki, a podstawowe produkty zdobywało się przez znajomości albo na czarnym rynku. Kolejki stały się symbolem epoki. Ludzie potrafili czekać godzinami, a nawet nocować przed sklepami, by kupić cokolwiek. Opowiadano anegdoty, że najczęściej słyszanym słowem w PRL-u było „nie ma”. Powstał też żart.
Towarzyszu, dlaczego w sklepach nie ma mięsa? Bo wszystko idzie na eksport. A dlaczego na eksport? Bo za granicą nie ma kolejek.
Zamknięto granice, ograniczono swobody obywatelskie, a w telewizji dominowała propaganda. W mediach rządził rzecznik rządu, Jerzy Urban, który cynicznie komentował sytuację w kraju, twierdząc, że rząd się sam wyżywi. Opozycja po stanie wojennym i droga do wolności. Choć stan wojenny oficjalnie zniesiono w 1983 roku, Solidarność nie mogła działać legalnie. Opozycja zeszła do podziemia, gdzie zaczęły powstawać nielegalne struktury i wydawnictwa, takie jak Tygodnik Mazowsze. Władza nieustannie inwigilowała działaczy, organizowała prowokacje i represjonowała wszelkie przejawy sprzeciwu. W 1984 roku Polską wstrząsnęło brutalne morderstwo księdza Jerzego Popiełuszki, duszpasterza Solidarności. Został on porwany i zamordowany przez funkcjonariuszy SB. Jego śmierć wywołała ogromne oburzenie społeczne i osłabiła pozycję władz. Kryzys gospodarczy lat 80. narastał. Zadłużenie kraju rosło, a system gospodarki centralnie planowanej nie był w stanie zapewnić obywatelom podstawowych towarów. W efekcie w 1988 roku wybuchła nowa fala strajków. Coraz bardziej izolowana władza pod presją społeczną i gospodarczą zgodziła się na rozmowy z opozycją. Okrągły stół i wybory w 1989 roku. Rozmowy Okrągłego Stołu rozpoczęły się w lutym 1989 roku. Po miesiącach negocjacji komunistyczne władze zgodziły się na częściowo wolne wybory. 4 czerwca Solidarność odniosła miażdżące zwycięstwo. Zdobyła wszystkie możliwe do zdobycia mandaty w Sejmie i 99 na 100 miejsc w Senacie. To wydarzenie zapoczątkowało lawinę zmian w całym bloku wschodnim. Wkrótce premierem Polski został Tadeusz Mazowiecki, pierwszy niekomunistyczny szef rządu od zakończenia II wojny światowej. System komunistyczny w Polsce upadł, a kraj wkroczył na drogę demokratyzacji. Lata 80. w PRL-u były czasem nie tylko represji i trudności, ale także całej gamy absurdów, które dzisiaj mogą wydawać się wręcz komiczne. Puste sklepy, ale pełne półki. Żeby sklepy nie wyglądały na całkowicie opuszczone, na półkach ustawiano jeden produkt w ogromnych ilościach, na przykład ocet albo musztardę. Popularne stało się określenie sklep wielobranżowy, ocet i musztarda. Kawa premium bez kawy. Brak surowców spowodował, że w sklepach można było znaleźć kawę, która nie zawierała nawet grama prawdziwej kawy. Mięso z kangura. Władze PRL sprowadzały mięso z Australii, co skutkowało wprowadzeniem do polskich sklepów zupełnie egzotycznych wówczas produktów. Hodowla świń w blokach. Wobec niedoboru mięsa niektórzy mieszkańcy osiedli wpadli na pomysł hodowania świń na balkonach. Czasopismo Razem i Przyjaciółka jako substytut papieru toaletowego. W obliczu braków toaletowych Polacy często posiłkowali się gazetami. Tylko trzeba było uważać, bo nadrukowane na nich farby potrafiły zostawić ślady.
Kolejki do niczego. Ludzie, widząc długą kolejkę, ustawiali się w niej, nawet nie wiedząc, co jest na końcu. Liczyło się, że jak dają, to trzeba brać. Lata 80. w Polsce to dekada pełna sprzeczności. Z jednej strony terror, braki w sklepach i absurdalne realia PRL, z drugiej wielka determinacja ludzi, by walczyć o normalność. To czas, kiedy naród pokazał, że można mieć poczucie humoru, nawet stojąc w kilkugodzinnej kolejce po ocet i że wolność rodzi się nie tylko na barykadach, ale i przy kuchennych stołach, gdzie powstawały podziemne wydawnictwa. Kiedy dziś narzekamy na korki, inflację czy politykę, warto sobie przypomnieć, że jeszcze 40 lat temu największym luksusem był papier toaletowy i kawa, która faktycznie była kawą. A teraz pytanie do Was, jakie wspomnienia z lat 80. są Wam najbliższe? Macie jakieś rodzinne historie? Dajcie znać w komentarzach. Chciałbym na końcu zaznaczyć, że nie żyłem w czasach PRL-u ani prawdopodobnie nie byłem nawet jeszcze w planach. Natomiast spotkania rodzinne pełne opowiadań na temat czasów komuny zawsze mnie interesowały. Ta seria to naturalnie jedynie pigułka wiedzy o PRL-u. Z pełną świadomością powiem, że tworzenie tej serii dało mi wiele uśmiechu, ale też brutalnej prawdy na temat ówczesnego funkcjonowania kraju. Dziękuję za wysłuchanie. W następnych odcinkach przeniesiemy się w nieco inne rejony szeroko pojętej historii. Zapraszam serdecznie, zapisane w czasie.